Rozpoczęła się wiosna, zrobiło się cieplej, więc jest to dobry czas do przyjrzenia się niektórym z podejmowanych przez gminę działań.
Jesteśmy w miejscowości Sąsiadka przy nowo powstałym Centrum Usług Społecznych.
Szanowni Państwo, inwestycja, o której wspomniał Pan Wójt, znajduje się już na ukończeniu. Pojawiła się przed nami możliwość wnioskowania w nowej perspektywie unijnej w działaniu 8.5, czyli pozyskiwanie środków na usługi społeczne, na rozwijanie tych usług, na wyjście w stronę mieszkańców i dokonanie analizy potrzeb społecznych, czyli tego, czego nasza społeczność najbardziej potrzebuje. Żeby w pełni wykorzystać możliwości nowo powstałego budynku, pięknego miejsca, które będzie służyło w przyszłości wszystkim pokoleniom naszych mieszkańców, zarówno tym najmłodszym, jak i tym najstarszym, postanowiliśmy składać wniosek w działaniu 8.5 na rozwijanie i funkcjonowanie placówek zajmujących się usługami społecznymi dla naszych mieszkańców. Chodzi o to, żeby jak najlepiej wykorzystać wszystkie możliwości, które daje nam nowo powstały, piękny budynek Centrum Usług Społecznych w miejscowości Sąsiadka. Usługi, które mają tutaj być świadczone, skierowane są do najmłodszych i najstarszych mieszkańców naszej gminy. Ale chcemy, aby z tego budynku mogła korzystać cała wspólnota samorządowa.
Postaramy się, żeby Centrum Usług Społecznych w Sąsiadce zaczęło funkcjonować już pod koniec roku bieżącego, czyli 2024.
Następnym przystankiem będzie Michalów, gdzie odbywa się bezpłatne badanie słuchu dla mieszkańców.
Bardzo ważną rzeczą jest w dzisiejszych czasach promowanie zdrowych postaw prozdrowotnych i dlatego właśnie w dniu dzisiejszym zostało zorganizowane bezpłatne badanie słuchu dla mieszkańców naszej gminy.
W obecnym roku to jest pierwsze badanie słuchu. Następne też się pojawią i nie tylko w Michalowie, ale też i w innych częściach naszej gminy. I też nie tylko specjalizacja badanie słuchu, ale też i inne, ale zmierzamy też do stworzenia na naszym terenie Białej Niedzieli. Myślę, że w połowie roku do tego dojdziemy.
Będzie to odpowiedź na potrzeby naszych mieszkańców niewątpliwie, a jednocześnie promowanie zdrowego, świadomego stylu życia.
Przenosimy się teraz do Źrebiec, gdzie rozpoczęła się kolejna z gminnych inwestycji.
Znajdujemy się w miejscowości Źrebce na terenie gminy Sułów. Realizowana jest tutaj obecnie jedna z inwestycji drogowych, ważnych inwestycji drogowych oczekiwanych przez naszych mieszkańców.
Jest to kolejna inwestycja w postaci drogi. Pozyskane środki pochodzą z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Jest to kolejny odcinek, który realizujemy w tym roku i myślę, że nie ostatni, bo jeżeli pojawią się nabory do danegoż funduszu, będziemy dalej wnioskować o pieniądze Nawet i o większej wartości.
Natomiast w Sułowie odbyło się przekazanie sprzętu ratowniczego dla jednostek OSP.
Jesteśmy przy remizie OSP Sułów. A tak się składa, że dzisiaj jednostki OSP z KSRG Sułów i Źrebce otrzymali sprzęt w postaci sprzętu pilarza i przyczepki wielofunkcyjnej. Na wielofunkcyjność składają się namiot i inny podstawowy sprzęt, który będzie służył naszym druhom strażakom z jednostki Michalów, przepraszam, KSRG Sułów, KSRG Źrebce, ale też, tak jak już omyłkowo podałem, Michalów, też innym jednostkom z naszego terenu ten sprzęt, osprzęt będzie przydatny.
Pamiętajmy o tym, że druhowie strażacy z Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu całej gminy Sułów każdego dnia dbają, troszczą się o bezpieczeństwo wszystkich naszych mieszkańców. Dzięki otrzymanemu sprzętowi będzie to dużo łatwiejsze.
Duży wkład w tym ma komendant naszej gminy, pan Tomasz Bartnik.
Pozyskany sprzęt został nam przekazany dzisiaj na terenie Komendy Miejskiej w Zamościu, a sfinansowany został z funduszy unijnych poprzez Urząd Marszałkowski w Lublinie. Przekazanie nastąpiło w Zamościu. Był pan Krzysztof Gałaszkiewicz jako przedstawiciel Urzędu Marszałkowskiego, pan komendant wojewódzki brygadier Piesiewicz, no i wójtowie i burmistrzowie gmin, parlamentarzyści. Myślę, że sprzęt na pewno nam się przyda w każdej sytuacji.